Hej, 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 kochani moi, witam Was na dwudziestym czwartym wigilijnym zdrapmasie na moim kanale. Dzisiaj jest u mnie przedostatni zdrapmas, bo tak jak mówiłam, spotkamy się również w pierwszy dzień świąt, bo mamy dwudzieste piąte pudełeczko i jutro będziemy drapać dwa świąteczne odliczania, y, które są zasponsorowane przez dwie osoby. Jedna osoba jest anonimowa, tego dowiecie się wszystkiego, dowiecie się wszystkiego jutro. Dzisiaj standardowo wyjmiemy sobie pudełko, opróżnimy ostatnie okienko w Kinderze, ostatnie okienko w odliczaniu, zdrapiemy sobie zdrapeczki i otworzymy dwie przesyłeczki, jedną od e, Wicki Moniki Potrzeby i drugą paczuchę od Gabi z kanału Gabi Testuje. Bardzo Wam obu dziękuję, a link do kanału Gabrysi będzie oczywiście w opisie tego filmu. No i dobra, otwieramy tutaj ostatnie okienko, kalendarz już do śmietnika. Co my tu mamy? Tak ten czas szybko zleciał. Mamy Kinder Country. O proszę, coś ta rozdzielczość jest. Nie chcę tutaj przeciągać. dwudziesty czwarty z gwiazdą spadającą, coś ciężkiego. Zaraz sobie otworzymy. dwadzieścia cztery. Powiem Wam, ja jestem dzisiaj nie do życia. Co my tu mamy? Słuchajcie, mamy dzisiaj dwie rzeczy. Widać? I jakiś kuponik. Poczekajcie, zaraz zobaczymy, co to za kuponik. A rabat, słuchajcie, rabat. Zaraz Wam to zaprezentuję. Chowam. Więc mam tak, rabat pięć procent na zakupy u nich. Mamy takiego batonika, zimowa edycja, orzechy laskowe, migdały, cynamon i goździki. I do tego jest taki słoiczek, słuchajcie, fajny. Karmel z wanilią i z kakałem. No sztosik. To już się postarali. Super, bardzo mnie to cieszy. Od razu, kochani, bo ja mam sklerozę, mogę zapomnieć. Chciałabym wszystkim Wam, wszystkim moim widzom, wszystkim kanałom, po prostu wszystkim, którzy tu ze mną są, no i nie tylko, życzyć zdrowych, spokojnych i wesołych świąt, przepraszam, Bożego Narodzenia. Przede wszystkim zdrowych, bo teraz to, to zdrowie jest dla nas najważniejsze.
No i spędzenia tych świąt w gronie najbliższych. Najbliższych, no już się jąkam. Ja takiej możliwości nie mam, ale tego Wam życzę. A teraz drapiemy, bo powiem Wam, nawet mi się nie chce, nie chciałam się tego odcinka już robić, ale wiadomo, trzeba dokończyć, a jeszcze jutro. No i sprawdzamy to ostatnie tu okienko, co my tu mamy. Jest aniołek za pięćdziesiąt złotych. No niestety, odliczanie okazało się puste. Trudno. Trudno, trudno. I najpierw chyba otworzymy przesyłki, tak mi się wydaje. Nie mam naprawdę weny na nic. Weźmiemy tutaj kopertkę od Wicki, Moniki Potrzeby, tak żeby tu wiecie, nic nie obciąć. Z drugiej strony są dane, także nie będę odwracać. Prawie całą noc, powiem Wam, nie spałam. Nie wiem, czy pogoda, czy co się dzieje, ale no jestem normalnie jak psu z dupy wyjęta. Co my tu mamy? Sobie wyjmujemy. O, proszę bardzo. Wszystko wyjęłam? Tak jest. Jeszcze zdrapeczki. No niepotrzebnie. Bardzo Ci dziękuję. Sobie otwórzmy kopertkę. Na pewno jest kartka świąteczna. Bardzo mi miło. Dziękuję za pamięć. Piękna karteczka. Wesołych świąt. Staropolskim obyczajem, gdy w Wigilię gwiazda wstaje, nowy rok zaś cyfrę zmienia. Wszyscy wszystkim ślą życzenia. Przy tej pięknej sposobności i ja życzę Wam radości, aby wszystkim się darzyło, z roku na rok lepiej było. Życzy Wicka Monika z narzeczonym. Bardzo, bardzo Ci dziękuję. Piękne życzenia. Dziękuję za pamięć. I również i Tobie, i Twojemu narzeczonemu, i Waszym rodzinom życzę zdrowych, spokojnych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Bardzo dziękuję. Kartka piękna na pamiątkę. Dziękuję za pamięć. Mamy herbatkę, bardzo lubię te herbatki. Zielona mango grapefruit. Mamy Prince Polo i mamy takiego bałwanka w biało-mlecznej czekoladzie. Będzie jedzone. Cholera, nie mam miejsca. Jeszcze zdrapeczki w takim fajnym Mikołaju. Mamy na tropie kasy z numerem trzydziestym dziewiątym, Fast Cash z numerem Fast Cash, ja pierdzielę, <laughs> elektryzujący cash z numerem czterdzieści jeden i różowy diament z numerem dwadzieścia trzy. Także myślę, że sobie od razu zdrapiemy te zdrapeczki. Mówię, jestem nieprzytomna, jestem nie do życia dzisiaj. Nie wiem, jak będzie ta moja Wigilia wyglądać, bo po prostu oczy mi się zamykają. No i szukamy wygrywających liczb, szukamy też diamentu. A mamy trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, siedem i dwa.
I co my tu mamy? <clears throat> Przepraszam za chrypkę. dwadzieścia trzy, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, dziewiątka, trzydzieści sześć, trzydzieści trzy, trójeczka i cztery. Także ta zdrapeczka jest pusta, ale tu nie o zdrapki chodzi, a o pamięć. Elektryzujący... <laughs> Jezus Maria, no już źle ze mną. Elektryzujący cash. Tutaj szukamy żarówki, a mamy winogrono. No tak to jest, jak człowiek, wiecie, prawie nie spał. Szukamy czternaście, dwadzieścia siedem, dziewięć i trzydzieści dziewięć. Mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, siódemeczkę, dwadzieścia dziewięć, czternaście jest wygrana, super. Będziemy mnożyć trzydzieści trzy, jedenaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia jeden i cztery. A tu mamy piątala i super. Bardzo fajnie. Od razu mówię, nie wiem jak dzisiaj będzie z odpisywaniem na komentarze, bo jak wiecie, no jest to taki właśnie ostatni dzień. Nie wiem, będę odpisywać, ale nie wiem, czy na bieżąco. <clears throat> Na tropie kasy szukamy wygrywających liczb, szukamy też lupy. Mamy jeden, dziewiętnaście, jedenaście i dwadzieścia jeden. Mamy osiem, siedemnaście, trzy, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dziewięć, trzynaście i trzydzieści trzy. Także ta zdrapeczka jest pusta, ale tak jak mówię, to jest nieważne. Liczy się pamięć. Tu mamy jeszcze piątalka, piękną kartkę słodkości. Teraz sobie otworzymy przesyłeczkę, o, przepraszam, od naszej Gabrysi. Ja ją tu już nie będę wpychać przed ekran. Tu też są dane, także je tu z boku otworzę. Bardzo Ci, Gabrysiu, dziękuję za pamięć. Nie trzeba było, ledwo wyzdrowiałaś. Naprawdę, nie trzeba było sobie robić kosztów i tak dalej, wydatków. No niepotrzebnie. O, co ja tu wyjmuję? Coś tam takiego. Zobaczcie, jaki fajny cuks. Zaraz sobie zobaczymy. Szkoda będzie, kurczę, psuć. Haribo żelki, choinki, świetne. Kiedyś je miałam. Fantastyczne. Matko jedyna, oszalała. Oszalała ta nasza Gabi. I mamy kopertkę, na pewno z kartką świąteczną, zobaczcie. Dla Magdaleny. Otwieramy. O, udało się. Uda się. Udało się nie zdewastować. Proszę bardzo, już Wam pokazuję. Zobaczcie, piękna karteczka, świecąca, taka brokatowa. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. O, jeszcze Mikołaj.
Opłatek, jaki fajny bałwanek. Kochana Madziu, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku dużo zdrowia, szczęścia i spełnienia marzeń życzy Gabrysia Gabi testuje. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Tak jak mówię, no nie musiałaś sobie robić kosztów, specjalnie wysyłać. Wiem, że byłaś chora, ledwo wyzdrowiałaś, na pewno nie czujesz się jeszcze tak, jakbyś chciała. Także naprawdę dziękuję i doceniam. Piękna karteczka. Ja również życzę Tobie, całej Twojej rodzinie, przede wszystkim zdrowych, spokojnych i wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, chociaż tego sobie jeszcze na pewno pożyczymy w międzyczasie. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Karteczka na pamiątkę. Sprawdźmy, co tu, szkoda psuć, powiem Wam. Sprawdźmy, co tu Gabi nam zapakowała. Tak jak mówiłam, link do kanału Gabi zostawię Wam w opisie. Zapraszam na Gabi kanał. Zostawiajcie u Gabi łapeczki, zostawiajcie subskrypcję. Co tu Gabrysia nam zapakowała? Szalona kobitka. Odwijamy, odwijamy. O, proszę, mamy, słuchajcie, perfuma. A ja jestem perfum maniaczka. Jak to się, cholera, jak to się zabrać? Widzicie, jak ja pierdzielę, jak taki wieśniak się dobieram. Zobaczcie, jakie fajne plastikowe i perfumik, patrzcie, jeszcze nie wyjmę. Ja pierdzielę, jaka ze mnie sierota. Mam, mam. Będziemy testować. Piękny, piękny zapach. Cudo, cudo, moje zapachy. Będę używać. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Narobiłaś sobie kosztów. Uszy, uszy poobrywam. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Oszalałe. Oszalała kobitka. Zdrapmy sobie tego Mikołaja od Gabi z numerem trzy. Czy coś tu będzie, czy nie, no to nie przejmujemy się. I szukamy trzydzieści dwa, dwanaście, dwadzieścia dwa i dziewięć. Szukamy również choinki. Mamy trzydzieści trzy, o, odkryłam kontrolną, zaczynamy bokiem. siedem, trzy, osiem, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, szósteczka, piętnaście i czternaście. No niestety Mikołaj Komornik. Bardzo Ci, Gabrysiu, dziękuję, bo to mówię, nie zdrapki żadne się liczą, a pamięć. Piękna karteczka, życzenia. Nożyczki tutaj, wiecie, zamknę, bo jeszcze nieprzytomna, to coś dziabnę sobie. A teraz bierzemy moje zdrapeczki. Ja mam tutaj dzisiaj drogę do miliona, elektryzujący cash i bonda, czyli trzydzieści złotych mój wkład. I bierzemy się za drapanko. Zacznijmy od tego pana Błąda. W bonusie mamy mieć pika. O, mój dzień urodzin, nawet nie widziałam. A mamy lupę. Lupę to w tamtej zdrapce. Szukamy muszki. A mamy znak.
lornetkę, kask, kość, latarkę, kota, rekina i jest mucha na koniec. Jest mucha, jest pięć złotych, no i sztosik. Kolejna piątka dzisiaj, super. Elektryzujący cash, zaczniemy od bonusa, szukamy żarówy, a jest, co to? Ananas, ananas za dychę. I szukamy takich liczb jak czterdzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, siedem i trzydzieści osiem. A mamy czterdzieści dwa, no to bok, jedenaście, dziewiętnaście, trzynaście, trzydzieści siedem, szóstka, dwadzieścia siedem, trzydzieści, czwórka i dwanaście. No niestety pustak. I ostatnia zdrapka, droga do miliona albo droga do pustaka. Mamy wygrywające liczby i musimy mieć taką samą liczbę jak wygrywająca, bądź razy dwa. Wtedy wygraną mnożymy. Jest dwadzieścia siedem, trzydzieści, trzydzieści dziewięć, czterdzieści osiem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. No oczywiście zaczyna się siedemnaście i sześć, dziesięć i osiem, trzynaście i czterdzieści pięć, dwadzieścia sześć i dwadzieścia pięć, cudownie, czterdzieści trzy i trzydzieści jeden, trzydzieści siedem i trzydzieści pięć, osiemnaście i dziewięć, sześć i osiemnaście, dwanaście i dwadzieścia dwa, jeden, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery i trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści osiem, dwadzieścia cztery, jeden, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, czterdzieści cztery, siedem, osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści jeden, szesnaście, piąta, siedemnaście, dwadzieścia pięć i trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, dwadzieścia jeden i dwadzieścia sześć. No niestety jest pustak. No ta zdrapka mnie nie lubi, ale nie będziemy się przejmować. Dzisiaj Wigilia. Mamy piękną kartkę od Moniki. Mamy również herbatkę. O Jezu, słodkości się rozbijam, już nie mam naprawdę siły. I jest piąteczka, która wpadła w elektryzującym cash. Mamy od Gabrysi piękną karteczkę z życzeniami. Perfumik.
Żelusie się już tutaj nie będę pchać, bo się nie zmieszczą. W kalendarzach było pięć procent zniżki, batonik, takie masełko do chlebka i kinderek. O, i tak już za długo gadam. Jeszcze raz, kochani, wesołych świąt. Do jutra, do usłyszenia. Pa, pa, pa.